Siema! Dwunaste wydanie magazynu LEGO City jest już dostępne, można dzisiaj kupować, a ja zapraszam Was właśnie na recenzję tego ostatniego magazynu, który jest w tym roku. Oczywiście od nowego roku będą nowe. ósmego stycznia dokładnie pojawi się nowy magazyn, ale zajmijmy się właśnie tym tutaj. Co możecie dostać za te niecałe piętnaście złotych w tym ostatnim zestawie? Ano możecie dostać tutaj nurka głębinowego, którego sobie zaraz otworzymy, no i oczywiście magazyn. I magazyn na chwilę idzie na bok. Zobaczmy sobie tego naszego płetwonurka, czy też nurka głębinowego. Jest tu troszeczkę elementów. Okay, to już można może na bok. Tak, e, mamy tutaj oczywiście tego płetwonurka. Butlę mu też zakładam, proszę bardzo. No, całkiem ciekawy hełm, spójrzcie. Taki masywny. A to właśnie dlatego, że to jest specjalny hełm. Popatrzcie, jak tu jest zamontowany z tą butlą. On się tutaj łączy. No, proszę. Idealnie pasuje. Właśnie po to, aby ten nurek mógł pracować na bardzo dużych głębokościach, żeby mu ciśnienie nie rozwaliło główki. No, proszę, jakie ładne płetwy. Proszę bardzo. Bardzo kolorowy jest ten, znaczy może nie bardzo kolorowy, ale podoba mi się ten taki czerwony kolor, taki jest on zupełnie inny od jakichś tam niebieskich strojów. Proszę, ma też latarkę. O, jeszcze mi spadła ta płetwa. Ma też latareczkę. Wiecie, na głębi-, w głębinach jest po prostu bardzo ciemno, dlatego ta latarka na pewno mu się przyda. I mamy tutaj jeszcze taki mały element, czyli jakiś kawałek skarbu. Popatrzcie, to jest jakaś sztabka złota może, no i roślinkę. Roślinka ma taki kolor, słuchajcie, niebieski, ona nie jest zielona. Ale mi się wydaje, że to właśnie dlatego, że jest to po prostu roślina, którą można spotkać gdzieś w tych głębinach. No i one już bardziej, raczej zielone nie będą. Zresztą wydaje mi się, że jakbyście mieli zieloną i wrzucilibyście to do wody, to te kolory też może by się trochę zmieniły. Może o to chodziło, nie wiem. Ale mi się wydaje, że to bardzo ładnie wygląda, a szczególnie, że figurka mi się podoba najbardziej. Także piętnaście złotych za taką figurkę, jak najbardziej dla mnie odpowiednia cena. No to zobaczmy jeszcze, co przygotowało, przygotowała dla nas redakcja w tym magazynie. Na początek oczywiście e, Akta Bohaterów, już część jedenasta. Jeżeli śledzicie Akta Bohaterów, to w dzisiejszym wydaniu jest Jessica Sharp. Ona jest archeologiem i poszukiwaczką przygód. Słuchajcie, dobrze o niej wiedzieć, że ona nigdy nie wybiera najłatwiejszej drogi i prawie wszystko traktuje jak wyzwanie, czyli wiecie, jest taką wojowniczką. Zdobyła kwalifikację poszukiwawczyni przygód w wieku dwudziestu lat na słynnym uniwersytecie Smatterhat. Smatterhan, chyba tak to się czyta. Nie znam tego uniwersytetu, ale widocznie jest dla poszukiwaczy przygód i archeologów.
Słuchajcie, moi drodzy, jest komiks. Oczywiście, skoro figurka jest płetwonurek, no to będziemy mieć na pewno komiks związany z tym płetwonurkiem i przygodami w głębinach. No i popatrzcie, są tu też dwa fajne zestawy Lego. Po pierwsze baza badacza oceanu, prawie pięćset klocków, słuchajcie, czterysta dziewięćdziesiąt siedem klocków, przyjrzyjcie się, sporo tu tego jest, prawda? Chyba trzech płetwonurków, to znaczy trzy, trzy minifigurki wchodzą w skład tutaj e, po prostu tej e, konstrukcji. Jest tutaj też ta cała baza. No i popatrzcie, tu też te jednak, jakby nie było, roślinki są niebieskie, więc to nie jest jakiś tam wymysł redakcji, czyli po prostu już konkretnie mm, gdzieś tam pod set można to podkładać, jeżeli macie ten set, albo ten drugi tutaj z łodzią podwodną badacza oceanu, który ma prawie trzysta klocków, popatrzcie, jakie ma fajne macki, to rzeczywiście można ze sobą łączyć te klocki, także to może być dobry dodatkowy element, jeżeli oczywiście interesuje Was LEGO City pod wodą. Mi się chyba dlatego to Lego podoba, wiecie co, bo mi się zawsze Lego Piraci podobało, podobało i yy, po prostu Lego podwodne, no troszeczkę gdzieś tam ma coś wspólnego, prawda? Morza, oceany i tak dalej. Oczywiście nie czytam Wam tego plakatu, przepraszam, komiksu, yy, ponieważ zostawię to Wam, nie będę Wam pruł zabawy. Oczywiście jest tu taki mały test, który możecie sobie zrobić. Yy, dalej komiks, no i mamy plakaty. Jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja plakaty bardzo lubię. Szkoda, że już nie mam gdzie ich wieszać. Proszę bardzo, mamy taki plakat z naszym właśnie tutaj płetwonurkiem głębinowym i tymi dwoma zestawami klocków. To jest plakat numer jeden i plakat numer dwa. Też trochę podobnie, ale wydaje mi się, że to jest ten sam płetwonurek już w takim batyskafie podwodnym. Fajne, fajne plakaty, bardzo mi się podobają. Jest coś dla fanów Star Wars. Słuchajcie, piętnastego, czyli w przyszły wtorek, będzie można kupić kolejną część LEGO Star Wars, w którym znajduje się Interceptor Obi-Wana, oczywiście, oczywiście wersja mini. Oczywiście mamy tu dokończenie konkurs, y, komiksu i popatrzcie, jest też tu taki fajny temat związany z głębinami. Popatrzcie. Są tu różne gatunki zwierząt, które żyją sobie w głębinach, na przykład taka żabica. Patrzcie, jaki to jest brzydal w ogóle. Nie chciałbym tu wkładać jej palca do ust, ale popatrzcie, coś wam jeszcze pokażę. Jest tu taki, jak to nazwać? Strefa epigenialna. Tutaj popatrzcie, to jest zero metrów i tutaj są różne strefy, jeżeli chodzi o wejście pod wodę, tak? To już jest siedem tysięcy metrów, czyli siedem kilometrów. I czarne kominy to są jakieś na wysokości dziewięciu tysięcy metrów.
I Rów Mariański chyba, właśnie Rów Mariański na pewno jest naj, najgłębszą e, miejscem, jeżeli chodzi o oceany. I tutaj jest nawet informacja. Rów Mariański ma około dwa i pół tysiąca kilometrów długości. Jest częścią Oceanu Spokojnego i ma głębokość jedenastu kilometrów. Jest uważany za najdłuższy punkt na Ziemi. Nie chciałbym się tam znaleźć. Ogólnie możecie tu jeszcze przeczytać o różnych właśnie takich ciekawych, nie wiem, czy można nazwać ich rybami, ale na pewno jakimiś morskimi zwierzętami, które żyją po prostu w tych głębinach. To już bardziej dla fanów e, e, właśnie bardziej takich zwierząt i innych. No i oczywiście ten konkurs jest, znaczy ten komiks. Czemu konkurs? Cały czas konkurs za mną chodzi. Komiks jest cały czas przeplatany, słuchajcie, tutaj mm, jakimiś przygodami i oczywiście łamigłówkami, testami i kończy się razem praktycznie z końcem gazety, a na końcu jest konkurs, o którym już Wam mówię. Do wygrania macie dwa razy buldożer i trzy razy pościg helikopterem policyjnym. Przybliżę Wam, żebyście zobaczyli sobie, jak wyglądają te zestawy. A co trzeba zrobić? Wystarczy narysować, co według Was skrywają w sobie głębiny oceanów i wysłać do redakcji wraz z tym kuponem. I słuchajcie, ogłoszenie wyników jest czternastego stycznia, a koniec konkursu ósmego, także macie niecały miesiąc na to, żeby narysować, wysłać i wygrać. Tu są jeszcze też oczywiście prace pokazane innych osób, które robiły. Mm, os-, to chyba to był chyba ostatni konkurs, jeżeli chodzi o magazyn LEGO City, nie jestem pewien. No i ósmego stycznia, jak już mówiłem, będzie kolejny LEGO City, to już będzie pierwszy numer z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i popatrzcie, będzie minifigurka policjanta na takim um, helikopterze, no nie wiem, nie nazwałbym chyba jakiegoś tego helikopterem, bo on jest rzeczywiście takiej wersji mini, no ale y, będzie fajny, będzie już tutaj już trzydzieści jeden klocków, no więc jeżeli cena nie pójdzie do góry, no to może rzeczywiście będzie warto zakupić ten magazyn. I przypominam jeszcze, że siedemnastego grudnia wychodzi trzecie wydanie magazynu LEGO Marvel Avengers i będzie tam oczywiście minifigurka Kapitana Marvela. Ja zamierzam kupić tą, ten magazyn i na pewno zrobię z niego recenzję. To wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, hej!